Hej moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu naszej Helence. Dziś chciałem pokazać Wam pewną bardzo ciekawą modyfikację, którą planuję zastosować w naszej przyczepie przed dłuższymi sezonowymi wyjazdami. Ale muszę zacząć od jednej rzeczy, którą chciałem zrobić zawsze, od kiedy mam tą przyczepę. Od tego. Dobrze, ale wejdźmy bardziej do wnętrza i wytłumaczę Wam, o co mi chodzi. Chodzi o to, że od kiedy mamy tą kotarę, kąpanie tutaj jest, no powiem szczerze, niezbyt komfortowe, bo ona tu jest wiotka, ona lata, ci co mają takie kotarki wiedzą, o co mi chodzi, przylepia się do ciała, trzeba patrzeć, żeby ona ani tutaj, ani tutaj się nie podwijała, żeby nie podciekała, żeby na dole była dobrze podwinięta. Dodatkowo ona dość mocno tutaj zachodziła, przez co po prostu często się ją przydeptywało, zrywało się ją. Ja ją miałem tutaj, zaraz wam pokażę, zaczepioną na takie uszka, na takim pałąku, ona sobie tutaj jeździła, prawo, lewo, a tutaj do uszczelnienia była przyklejona na taśmie dwustronnej. I muszę wam powiedzieć jedną bardzo ciekawą rzecz. Słuchajcie, ta taśma tutaj zostanie <laughs> już chyba na zawsze, bo ja tu ją próbowałem odkleić. To jest najtańsza taśma dwustronna, jaką można znaleźć z Action, dosłownie za kilka złotych, nie pamiętam za ile, napiszę gdzieś tu na dole, kiedy Daria mi powie, za ile ją kupuję, bo to ja sobie kupuję w Action, ale jej nie idzie zerwać. Ona jest raz, że jest wodoodporna, ta taśma jest wodoodporna, po niej się lała woda tutaj, ani razu się nie odkleiła. Ta płachta tutaj, nic nie przeciekało, a teraz zobaczcie. Ja to próbuję zerwać i nie jestem w stanie zerwać w ogóle tej taśmy. I to jest najtańsza taśma dwustronna, taka gruba, taka piankowa. O, zobaczcie. Z Action, czyli chińska taśma. Nie można jej zerwać. A dlaczego akurat temat łazienki? A to dlatego, że w końcu po roku użytkowania naszej ukochanej Helenki zdecydowałem się na to, żeby pozbyć się tej kotary stąd i zrobić normalne drzwi, ale nie będą to takie drzwi zwykłe, słuchajcie, jak tu mamy w szafie czy do szafek, tylko chciałem, żeby te drzwi zabierały jak najmniej miejsca, bo sami wiecie, jeżeli drzwi otwierają się w ten bądź w ten sposób, żeby wejść do łazienki, jeżeli w przyczepie znajduje się kilka osób i chodzą one tutaj sobie po podłodze, trzeba prosić, przesuń się, albo wyjść z przyczepy, albo usiąść na łóżko, bo ja chcę wejść do łazienki, chcę otworzyć drzwi. Dla mnie to w ogóle nie gra roli, takie coś. Absolutnie. Ja chcę, żeby było ciche, spokojne, <laughs> żeby dało się wejść do łazienki tak, żeby nikogo nie zawadzić. I dlatego doszedłem do wniosku, że najlepsze w mojej przyczepie, w małej przestrzeni będą drzwi odsuwane, łamane. One będą się łamały do środka I tutaj na tą ścianę, którą ma tu, one się będą kładły i tutaj będzie cała przestrzeń wolna. One się będą zamykać tutaj. Nic nie będzie wychodziło na zewnątrz, nie będę musiał demontować kosza na śmieci, tutaj tego kółeczka do przewieszania ręczników. Jeżeli chodzi o modyfikację tutaj, o same ściany, to bardzo małe te modyfikacje. Prawdopodobnie tu tylko będzie listeweczka, bo tu mam uskok. Tutaj może będzie jakaś listewka, jakaś uszczeleczka i to wszystko. Drzwi same z siebie, uwaga, będą już szczelne. Będzie można bez żadnych uszczelek na górze czy po bokach lać po nich wodą i nic nie będzie, słuchajcie, ciekło na zewnątrz. A to dlaczego? Dlatego, że te drzwi będą zamykane od środka, nie od zewnątrz, jak praktycznie w 100% przyczep, które mają drzwi do toalety. Ale co, nie będę wam dłużej gadał. Po prostu biorę się za robotę. Pierwsze, co muszę zrobić, to z programu 3D przenieść projekt na kartkę. Po pierwsze, ze względu na dość taką specyfikę tych drzwi, że one nie będą się łamały jakby na prosto, że będą dwa identyczne skrzydła. One się będą łamały pod sporym kątem, tak żeby chowały mi się na tą ścianę. Dlatego pierwsze, co musiałem zrobić, to odpalić program do grafiki, do modelowania grafiki 3D, przypomnieć sobie wszystko, jak się to w nim robi i wymodelowałem sobie te drzwi w programie 3D. Już ustalając ich szerokość, wielkość każdego skrzydła, miejsce, gdzie one mają być zamontowane. Przyniosłem sobie całą moją łazienkę do komputera, co do centymetra. A teraz mogę w końcu wziąć się za robotę. Ok, moi drodzy, to jest kolejny etap w kantóweczkach. Musiałem wyfrezować odpowiednio rowki, w których będzie umieszczona szyba. Też wszystkie kantówki odpowiedniej długości. No, poza kadrem zrobiłem to najtrudniejszą robotę właśnie frezarką, a teraz mam taki mały problem, że piszczy mi strasznie w uszach. O, tutaj jest mój projekt. Kantówki już mam zrobione. Rowek wycięty, tylko nie na 5, a na 6 mm. I teraz muszę wszystkie wyciąć odpowiednią długość. Kolejny etap to po prostu przeszlifowanie tego, zeszlifowanie tych rantów, żeby były takie ostre. No, wszystkie po kolei listwy przygotowane. Tu takie babolki, ale to jak wsadzałem frezarkę tu w drewno. A tak ogólnie to mi się wydaje, że ładnie są szlifnięte.
Gładziutkie rowki są wyczyszczone. Teraz idę podciąć poliwęglan na odpowiednią długość, dwie szyby wyciąć i będziemy mogli wsadzać poliwęglan i skręcać, bo tutaj muszę jednocześnie wsadzać poliwęglan do rowka i skręcać. Wszystko wiadomo jest w środku. Muszę zrobić pierwsze dwie ścianki, wsadzić go pod kątem, dolna ścianka, boczna ścianka, to już będzie skręcone na gotowo, uszczelnione. Potem tylko to wezmę, zabezpieczę poliwęglan, pomaluję odpowiednim kolorem. Hej, chciałem Wam teraz zaprezentować, jak robię szybę do drzwi. Zobaczcie, jest ładnie wycięta szyba z poliwęglanu, jest tutaj wsadzona w te rowki. Pamiętacie? O, w ten sposób ona jest powsadzana. Tylko teraz pokażę Wam, jak ja to robię i z czego robię to białe uszczelnienie. Słuchajcie, robię je z tej taśmy dwustronnej. Ona po prostu ładnie tutaj mi wchodzi na krawędź, oplata ją i to wsadzam po prostu w rowek w kantówce. W ten sposób robię ramkę do drzwi. I najlepsze jest to, że jak to się jeszcze tu skręci wkrętami, to to jest tak sztywne, że naprawdę jest leciutkie i sztywne. Zresztą za chwilę zobaczycie. No, nałożyłem, nakleiłem taśmę właśnie w ten sposób tutaj na obrzeże. Teraz ją zaginam, tak jakby oklejam ją. Zobaczcie, o tak, na boczki. Taką zakładkę robię niecałego pół centymetra i to starczy spokojnie, żeby to się wszystko ładnie w rowku uszczelniło. A teraz po zdjęciu taśmy to trzeba ładnie osadzić tutaj w tym rowku, wyrównać i będą drzwi zrobione. I jak już mamy nałożone, to jeszcze można to, przynajmniej ja to muszę na całej długości dobić. Następnie wiertłem dziesiątką trzeba wywiercić otwory na poszczególne, o, tuleje. Tak jak tutaj jest dół, tu na tym się będą wspierały drzwi. Po drugiej stronie będzie druga. Jak widzicie tam to przedłużenie, tam będzie trzecia. Tutaj mamy kolejny etap, czyli malowanie. Ja pomalowałem to sobie na czarno emalią, taką z dekoralu, takim emakolem. Spokojnie 0,2 litra starczyło na dwie ramki. A teraz jeszcze przemalowuję wszystko żywicą epoksydową, żeby było wodoodporne. Żywicy dwie warstwy. Będę musiał dać z tego co widzę, jak ona tu się układa, jak schnie. I drzwi będą skończone, słuchajcie.
A jeszcze jedna ważna rzecz, jeżeli malujecie żywicą epoksydową, to od razu po malowaniu trzeba ściągnąć taśmy, bo jak żywica stwardnieje, to stworzy Wam taką skorupę, że nie oderwiecie normalnie taśmy, bo ona twardnieje na skorupę. Bardzo, bardzo odporną na zdrapania, na wszystko. No, bardzo twardą skorupkę robi i po prostu nie zerwiecie wtedy taśmy zabezpieczając. Dlatego ja sobie teraz ją zrywam, a drugą warstwę będę musiał delikatnie uważać, żeby nie pomalować szyby, ale będę malował tylko i wyłącznie tutaj po górze kantówek. A i malując nie warto za bardzo rozmazywać tej żywicy. Dobrze jest takiego, wiecie, jednego zamoczenia zrobić takie 30 cm, taką grubszą warstewkę, bo tutaj już widzę na tych drzwiach, że momentami za bardzo rozmazywałem i tu będzie trzeba naprawdę drugą warstwę pociągnąć. Ta będzie strona schła dłużej, ale za to ta druga warstwa będzie mogła być troszkę cieńsza, bo tutaj naprawdę daje tej żywicy już troszkę więcej i wychodzi to dużo lepiej. I witajcie, moi drodzy, 5 miesięcy później. Przez 5 miesięcy nic nie nagrywałem, nie kończyłem odcinka z drzwiami, dopiero teraz jest dokładnie 17 chyba października, 16. Wziąłem się za dokończenie tego odcinka, żeby w końcu mieć go z głowy i zacząć kręcić dalej. Przez wakacje, wyjazdy nie kręciłem nic. Też mało się ruszaliśmy, mieliśmy tylko dwa duże wyjazdy. I mało co robiłem w przyczepie. Takiego ważnego, jak to robiłem, to robiłem to w bardzo rozwleczonym czasie. Aczkolwiek muszę Wam pokazać kilka rzeczy, bo sporo się w mojej przyczepie przez te 5 miesięcy pozmieniało. Jak na razie, tak jak wspominałem, dokończam temat o drzwiach do łazienki, który zacząłem w maju.
A oto właśnie one, skończone już drzwi do naszej łazienki. Tak jak mówiłem, one składają się na tamtą ścianę, zajmują bardzo malutko miejsca. Przy zamykaniu są szczelne, mimo tego, że słuchajcie, widać tam szparę i tutaj od góry też jest szpara, to są szpary wentylacyjne. Te drzwi są bardzo szczelne, można po nich lać wodą, nic nie leci, słuchajcie, i nie muszę się martwić przy otwieraniu ich, że one będą mi szły na przyczepę, bo one przy otwieraniu, zamykaniu zajmują bardzo, bardzo mało miejsca, są bardzo poręczne. I nie trzeba żadnych uszczelek specjalnych, nie wiem, czegokolwiek, żeby te drzwi uszczelniać. One tutaj schodzą luźno, mają szpary, a nic nie cieknie, można się normalnie kąpać. I pierwsze jeszcze, i kolejna rzecz jeszcze, to nie mam tej mojej znienawidzonej kotarki. Czekajcie, zapalę sobie światło w łazience. I teraz tak, z kotarki została mi tylko ta rurka, na której ona sobie wisiała, bo na niej sobie widzicie haczyk na ręczniki, na jakieś parasole do obcieknięcia. I teraz tak, mechanizm drzwi. Jak widzicie, jest to zrobione tutaj na szynie. To jest mechanizm z Castoramy, najtańszy do drzwi takich właśnie składanych. Tam sobie w kółeczko w tym chodzi. O, zobaczcie. Czekajcie, magnesy mocno trzymają te drzwi. O, tutaj sobie chodzi kółeczko, cyk. W ten właśnie sposób te drzwi się zamykają. Tutaj magnesy trzymają. Tu jest magnes do trzymania przy ścianie otwartych, tu jest magnes do trzymania ich zamkniętych. Tutaj jest gustowna klameczka, za którą chwytamy, żeby drzwi się, o, otworzyły. Tutaj takie klocki mi zostało, to jest właśnie po przykręceniu szyny tutaj do ściany. Tak, to jest czyste drewno, nie malowałem tego, ale tutaj się woda nie leje, one nie zamakają, więc to sobie to może spokojnie wisieć. Demontaż drzwi jest również bardzo prosty, bo wystarczy je podnieść do góry, wysunąć z szyn i można zdemontować drzwi w każdej chwili. Tak samo na dole, zobaczcie. Tutaj ta część, to skrzydło wisi w powietrzu, tam tylko to jest wsparte, o, w tamtym miejscu. Naprawdę te drzwi są genialne, słuchajcie. Popatrzcie teraz na ziemię, pokażę wam, jak one mało miejsca zabierają przy zamykaniu. O, popatrzcie. Cyk. No może one troszkę stukają, jak się otwierają i zamykają, ale to dlatego, że one są bardzo, bardzo wiotkie. One są leciuteńkie. Tutaj jest poliwęglan 4 mm, a to są kantóweczki. Tutaj jeszcze jest zrobiona taka zakładka, która się zamyka na tą połowę drzwi, żeby tutaj spokojnie nic nam nie ciekło. Tutaj są magnesiki trzymające całą konstrukcję. Tutaj jest tylko taka blaszka do ściany przybita, żeby to się wszystko trzymało. I gdzie są jeszcze magnesiki? Nie, tylko tutaj są. No.
I w ten sposób właśnie pozbyłem się całkowicie tej kotarki, która tutaj była. Mam ogrom miejsca, jeżeli chodzi o kąpanie się w łazience i nic nie cieknie. Jest bardzo łatwo, można w każdej chwili nie odsuwać mokrej kotarki, potem jej suszyć, tylko można o, cyk, otworzyć drzwi i już wychodzimy z łazienki, potem te drzwi sobie obciekają z tamtej strony, tutaj wszystko nam spływa. Ponieważ naprawdę super genialne rozwiązanie, które sam wymyśliłem. Kto chce, niech kopiuje do Niewiadówki. Zabierają naprawdę mnóstwo, mnóstwo, znaczy, <laughs> mnóstwo, bardzo mało miejsca. Byliśmy w tym roku na targach w Poznaniu i tam rozglądaliśmy się również po nowych niewiadówkach. I wiecie co? Nie zauważyliśmy nigdzie absolutnie takiego rozwiązania. Wszędzie tylko były normalne drzwi otwierane na przyczepę, no, które trzeba uszczelniać, albo właśnie oprócz drzwi jest jeszcze całkowicie według mnie niepotrzebna kotara w środku, znaczy niepotrzebna, bardzo przeszkadzająca kotara w środku. Nikt tak jakby nie pomyślał o takim rozwiązaniu. Te drzwi się w czasie jazdy trzymają. Te drzwi tak otwarte też w czasie jazdy się trzymają w tych magnesach. Nic się nie dzieje, cały czas łazienka jest zamknięta. Ale <laughs> zauważyłem, co jest najśmieszniejsze, że jak tutaj grzejemy webastem i oba wyloty są puszczone na przyczepę, zamknięty jest wylot na łazienkę, to w łazience potrafi być zimno i to bardzo zimno, a tutaj ciepło, więc jako tako te drzwi też minimalnie izolują ciepło. I tak samo było w lecie, że po dosłownie minucie siedzenia, jak robiłem coś tam w łazience, czy naprawiałem coś, czy montowałem, tam robiła się sauna, gdzie tutaj w środku było bardzo przyjemnie. Jestem z tych drzwi mega zadowolony. Kto chce, niech te drzwi sobie kopiuje, montuje je w przyczepie swoje, bo naprawdę zabierają bardzo mało miejsca, chociaż żeby one się otwierały tak jak chcemy, na przykład idealnie pod jakimś kątem, to trzeba to wymierzyć, najlepiej zaprojektować je w programie 3D, tak jak ja to robiłem. Okej, to w końcu po 5 miesiącach odcinek o drzwiach mam skończony. Mogę się brać za pokazywanie Wam reszty rzeczy tutaj w przyczepie, które doszły przez ten czas. A jak na razie trzymajcie się, dawajcie łapki w górę, piszcie przede wszystkim komentarze, co sądzicie o takich drzwiach. Subskrybujcie kanał i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.